Ja już mam wykonany trzynasty i czternasty rządek dodatkowo i ten trzynasty omówmy sobie po prostu, jak to wygląda. Jest tylko jedna pełna krateczka w tym rządku i mamy od prawej dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście pustych, jedna pełna i tu, jak pamiętam, było trzynaście. trzy, pięć, siedem, dziewięć, tak, i tu jest trzynaście, czyli czternaście, jeden, trzynaście. I teraz przewracamy na drugą stronę. Ja już mam czternasty rządek wykonany. Zmniejszamy sobie o jedną krateczkę i z prawej, i z lewej strony i zaczynamy od dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście pustych kratek, a następnie na przemian jest siedem krateczek. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Czyli w sumie mamy siedem tych naprzemiennych kratek i dalej mamy dwa, cztery, sześć pustych krateczek. A w takim razie może warto by było pójść za ciosem i zrobić jeszcze ten jeden rządek. To już będzie rządek piętnasty. No więc ten piętnasty rządek zaczynamy od zmniejszenia o jedną krateczkę, więc ja sobie muszę przejść od razu na ten drugi słupek. O, i z tego miejsca zaczynam, wykonuję trzy oczka łańcuszka na słupek, dwa na mostek, czyli razem pięć. Nawijam nitkę, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. Ok, jedna pusta krateczka już jest. I idziemy dalej, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mam osiem pustych kratek, teraz czas na trzy krateczki pełne, czyli tu sobie wypełniam pierwszy mostek, czyli dwa słupki na mostku. Tutaj oczywiście sobie ponawiam. O. No i jeszcze ten jeden mostek. Mam mieć łącznie dziesięć słupków obok siebie. O. O, coś takiego nam wyszło. No i już do końca tutaj robimy kratki puste, pamiętając o tym, że o jedną wcześniej kończymy. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i trzynaście. I to jest koniec tego rządku. Kolejny rządek bardzo podobny, więc robimy sobie dwanaście pustych krateczek, a następnie pięć kratek pełnych i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem krateczek pustych, więc spokojnie, samodzielnie możemy wydziergać. No już zrobiłam ten szesnasty rządek, tylko dla pokazania. O jedną sobie tutaj poszerzyłam, a tu mamy w tej samej szerokości, więc bez zmniejszania. I tutaj mamy dwanaście pustych krateczek, później pięć pełnych i siedem pustych. Tak ten kolejny rządek wygląda. No i siedemnasty rządek już mam wykonany. Zmniejszyłam sobie o jedno z prawej i z lewej. I na początek mam siedem pustych kratek, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, cztery puste, jedna pełna i siedem pustych. Przerzucamy na drugą stronę i tym razem zmniejszamy sobie o dwie kratki.
Czyli wskakuję od razu na ten kolejny słupek, czyli no na drugi. I z tego słupka zaczynam, czyli muszę nabrać pięć oczek łańcuszka. Nawijam nitkę, wkłuwam się w słupek, robię słupek. Cały czas na razie wykonujemy sobie puste krateczki. O. I przede mną ostatnia kratka pusta. I mam w zasadzie jedną kratkę do motywu ze wzorem. Coś nie chce się wkłuć. Nie wiem, o co chodzi. No, nareszcie. O, i mam tą jedną pustą krateczkę, więc ją wypełniam. Będzie kratka pełna. Czyli cztery słupki obok siebie, dwa na mostku. I teraz lecimy na przemian, czyli jak była pełna, no to teraz pusta. Po dwóch słupkach w trzeci się wkłuwam. No i robię kratkę pełną, czyli dorabiam sobie trzy słupki. Ok, i znowu pusta. No i pełna. O, miało powstać takie ala słoneczko. Coś takiego. No i teraz już do końca robimy puste krateczki. Pamiętamy o tym, że na dwie kratki przed końcem zatrzymujemy się. Po prostu zmienia, zmieniamy tą szerokość, zmniejszamy. I ostatnia kratka.
Ok. Proszę bardzo. No i mamy przedostatnią linijkę. O dwie kratki sobie zmniejszyłam z jednej i z drugiej strony. Cały rządek jest kratek pustych, tylko o tutaj przed końcem trzecia krateczka jest krateczką pełną. Przechodzimy do ostatniego rządku w, w tej części i znowu zmniejszamy sobie o dwie kratki. Czyli muszę przejść akurat tutaj na tą kratkę, gdzie się zaczyna właśnie krateczka pełna. O, i z tego miejsca startuję, czyli robię pięć oczek, nawijam nitkę i po prostu lecę już kratkami pustymi. No i zrobię jeszcze jedną krateczkę pustą. O. Czyli zrobiłam cztery puste, jedną pełną i dalej znowu kratki puste. I znowu kończę na dwie kratki przed końcem motywu. O. I tak to wygląda. Jeszcze myślę, żeby zrobić taki um, uchwyt, jak gdyby, tak jak przy bombkach normalnie są uchwyty, coś takiego wykombinować. No ja właśnie zrobiłam coś takiego, wykombinowałam sobie coś takiego. To po prostu na samym środku, czyli po przejściu czterech kratek, zostają mi cztery z jednej i z drugiej. Mam trzy kratki pełne, później pełna, pusta, pełna i dwie kratki w zasadzie pełne, ale tak zaczęłam, o, przeskoczyłam na trzeci słupek, dwa, cztery, sześć słupków wykonałam i koniec. I takie coś powstało. Teraz będziemy dowiązywać nitkę, czyli dolną część bombki będziemy robić.
Ja już zrobiłam pierwszy rządek od dowiąz- po dowiązaniu nitki. Zmniejszyłam sobie o jedną krateczkę z prawej strony, czyli na czwarty słupek wskoczyłam jedna kratka pełna, jedna pusta, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, jedna pusta, a później mamy sześć kratek pełnych obok siebie, czyli dziewiętnaście słupków, trzy krateczki puste, jedna pełna, siedem kratek pustych, dwie pełne, jedna pusta i jedna pełna. I to jest pierwszy rządek od dowiązanej nitki. Powoli zbliżamy się do końca. Ja już mam drugi rządek od dowiązanej nitki. Jesteśmy w tym samym momencie bez zwężania, bez zmniejszania. Jedna kratka pusta, czyli nabieram sobie pięć oczek łańcuszka i robię cztery słupki, czyli jedną kratkę pełną. Następnie sześć krateczek pustych, pięć kratek pełnych. pięć kratek pełnych to szesnaście słupków obok siebie, jedna kratka pusta i następnie znowu pięć krateczek pełnych, czyli właśnie szesnaście słupków obok siebie, dwie kratki puste i znowu pięć krateczek pełnych. Jedna kratka pusta i jedna pełna. Przerzucamy na drugą stronę i tym razem będziemy już sobie zmniejszać. Już mam trzeci rządek od dowiązanej nitki i tym razem sobie zmniejszyłam o jedną kratkę i z prawej, i z lewej strony. I na początku mamy siedem krateczek pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie, dwie kratki puste, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie, dwie kratki puste i następnie muszę policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, aha, również siedem krateczek pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie i już jesteśmy przy końcu, zostały nam tylko cztery kratki puste i dwie kratki pełne. Przed nami jeszcze tylko siedem rządków do wykonania. No jest to zupełnie nietypowa jak dla mnie praca, bo brakuje niby tego hmm, takiego wykończenia, tak? Ale liczę na to, że właśnie dzięki temu będzie niesamowity efekt. Czwarty rządek od dowiązanej nitki. W tym samym miejscu jesteśmy bez zmniejszania, jedna kratka pełna, cztery puste i następnie no muszę tutaj policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć krateczek pełnych, yy, czyli Mamy dziewiętnaście słupków obok siebie, jedna kratka pusta i teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem krateczek pełnych, a osiem kratek pełnych to dwadzieścia pięć słupków obok siebie. Jedna kratka pusta, pełna jedna i cztery puste. Przerzucamy na drugą stronę i tym razem będziemy zmniejszać, więc przechodzimy sobie, od razu pokażę, oczkami ścisłymi po prostu na ten pierwszy słupek tutaj od środkowej części robótki. No i mamy piąty rządek od dowiązanej niteczki i zmniejszamy sobie o jedno i z prawej, i z lewej. I na początek mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Następnie trzy kratki puste i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem krateczek pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Następnie robimy trzy krateczki puste, nie, sześć krateczek pustych i dwie pełne, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie. I jak już to skończymy, przerzucamy na drugą stronę. Szósty rządek od dowiązanej nitki zmniejszamy o jedno, zaczynamy krateczką pustą i później mamy dwa, cztery, sześć, no właśnie sześć, siedem, osiem, dziewięć pustych krateczek. dziewięć pustych kratek, e, oczywiście pełnych. Tak, dziewięć pełnych kratek to będzie miały dwadzieścia osiem słupków obok siebie. Następnie dwie krateczki puste i trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Następnie znowu dwie kratki puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków i dwie puste. Przerzucamy sobie w takim razie na drugą stronę. I mamy już siódmy rządek od dowiązanej nitki. Zostały tylko jeszcze trzy takie krótsze już rządki do wykonania. I na początek mamy zmniejszono o jedną kratkę z prawej i z lewej i cały taki długi szpaler pełnych kratek. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Aż trzynaście pełnych krateczek, czyli czterdzieści słupków obok siebie. Następnie sześć kratek pustych i jedna kratka pełna. Przerzucamy na drugą stronę, będziemy sobie zmniejszać o dwie krateczki aż, czyli przeskakujemy sobie oczkami ścisłymi O, właśnie na ten słupek pojedynczy taki i z tego miejsca robimy trzy oczka na pierwszy słupek. Ósmy rządek skończyłam. I to jest taki zabudowany też rządek. Zaczynamy od zmniejszenia o dwie kratki, tak jak pokazywałam, a następnie robimy dwa, cztery, jeszcze raz, dwa, cztery, sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie, dwie kratki puste i następnie znowu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kratek pełnych, czyli dwadzieścia dwie, dwadzieścia dwa słupki obok siebie i ostatnia kratka pusta. Przerzucamy na drugą stronę, a tym razem zmniejszamy sobie tylko o jedno okienko z lewej i z prawej, czyli przechodzimy oczkami ścisłymi i już z tego słupka zaczynamy, czyli robimy trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek. No i popatrzmy, to jest przedostatni już rządek, ostatni wykonamy sobie wspólnie. Zmniejszyłyśmy o jedną, o jedną mm, krateczkę z prawej i z lewej strony i zaczęłam od raz, dwa, trzy, cztery, od pięciu krateczek pełnych, a, a w takim razie pięć kratek pełnych to szesnaście słupków obok siebie. Następnie mamy dwie krateczki puste i dalej już znowu robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem krateczek pełnych, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. E, tak, i to był przedostatni rządek. Przechodzimy już do ostatniego i ostatni. Zaczynamy od przeskoczenia na siódmy słupek, czyli oczkami ścisłymi. Ja już jestem na trzecim, czwartym, piątym, szóstym i siódmym słupku. Z tego siódmego słupka startuję i na początek cztery, pięć, nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nabieram pięć oczek łańcuszka, bo robimy jedno oczko puste, jedno okienko puste, ale coś mi tutaj nie pasuje, muszę to od nowa przeliczyć. Dobra, jeszcze raz, czyli trzy oczka na słupek, dwa oczka na mostek, czyli pięć. Pomijam dwa słupki, wkłuwam się trzeci. No i teraz już lecę, cały czas będą oczka ścisłe, aż do, w sensie pełne, aż do tego ostatniego. Czyli mamy pierwsze pełne, drugie, trzecie, Czwarte. Co się stało, Niunio?
Opcji.
Co chciałaś, Niuniu? Ok. I teraz już w zasadzie kończymy. Aha. I tak, e, musimy sobie zostawić dwie krateczki nieprzerobione, czyli sześć słupków zostawiamy wolnych. O, aha, czyli tutaj już sobie, już wiem, o co chodzi. Jedna krateczka i już w tym momencie robię kratkę pustą i to jest koniec mojej całej robótki. E, jeszcze raz podam, ile zrobiłam tych pełnych krateczek, bo przestałam liczyć w połowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem pełnych kratek, czyli dwadzieścia pięć słupków obok siebie. Już idę. A te dwie boczne to kratki pełne. Dziękuję bardzo za wspólną pracę. Jest to dla mnie taki, no nietypowy wzór, ale zauroczył mnie, bo jest inny niż wszystkie, więc myślę, że warto i taką pracę mieć w swoim zbiorze.